Dobrze, a więc to będzie recenzja tytułu z tego roku, mianowicie Log Horizon. I jeżeli ktoś z Was jest dużym fanem S A O i nie wiem, wiąże jakiś olbrzymi sentyment z tą serią i tak dalej, jest w niej niesamowicie zakochany, to nie powinien tego oglądać. Poza tym ta recenzja będzie nagrywana na podstawie trzynastu odcinków, które wyszły na chwilę obecną, które obejrzałem. Skończyłem seans wczoraj. No i to było na tyle. I jeszcze powiedziałbym tyle, że kiedy seria się skończy i pojawi się moja opinia na temat całości, też raczej prosimy ludzi, którzy są mocno zakochani w S A O, żeby tego nie oglądali, bo nie, nie wchodźmy sobie w drogę. Okej, to tyle. Więc tytułem wstępu. Log Horizon. O czym jest? Otóż Log Horizon jest zbudowany na tym samym pomyśle co S A O. Co to znaczy? To znaczy, że e, mamy grę komputerową, w której e, nasi uczestnicy zostają zatrzaśnięci. No i muszą się jakoś odnaleźć w tej wirtualnej rzeczywistości, w rzeczywistości tej, tej gry. E, pierwsze rzeczy, które nam się rzucają w oczy, w porównaniu do tytułu, o którym wcześniej mówiłem, czyli o S A O, jest to, że mm, jest dużo bardziej realistyczna, powiedziałbym. Co przez to rozumiem? Jest dużo bardziej nastawiona na to, co y, ludzie, którzy grali dużo w M M O R P G i w gry naprawdę nastawione na masę ludzi grających przez internet, e, znają, rozumieją, w czym się pe- pięknie, pewnie orientują. Czyli mamy system klas, podklas, system party, gildii i tak dalej. Wszystko to tam istnieje w tej serii, co jest olbrzymim plusem moim zdaniem i dzięki czemu wychodzi lepiej niż S A O. No ale mniejsza z tym. Sam podkład fabularny. Nasz główny bohater, którego imienia nie pamiętam, ale mówią na niego, że jest diabłem w okularach, e, odnajduje się w tej grze. Znaczy się znajduje się w tej grze. E, nikt nie wie, w jaki sposób oni się tam w ogóle znaleźli i tak dalej. A e, gra, w której się znajdują, mm, nie logował się do niej od pewnego czasu ze względu na wydarzenia, które jeszcze nie zostały poruszone w fabule, lecz e, zostały jedynie nakreślone, że jest to związane z jego dawną jak gdyby drużyną, może nie tyle gildią, bo oni nie byli oficjalnie gildią, byli drużyną, która w danej grze osiągnęła mm, bardzo wiele bardzo trudnych osiągnięć, które były na pewnej przestrzeni czasu tylko dostępne. I po pewnych jakichś wydarzeniach związanych z tą drużyną, mm, on przestał grać. No a tutaj, kiedy się loguje, yy, stara się jakoś odnaleźć w tym świecie, jest takim typem trochę, powiedziałbym, Lulu z Code Geassa. Co jest bardzo przyjemne i bardzo trafne. To znaczy nie jest O P postacią, która po prostu miecie wszystkich i yo, jestem sfarmiony, posiadam najlepszy set i po prostu zabijam noobsów. Nie. E, naszych bohaterów poznajemy w momencie, kiedy już są... W ogóle cała fabuła dzieje się na przełomie tego, że kiedy oni skończyli grać, posiadali już e, max level i powiedzmy już end, endgame'owy gear. Natomiast w momencie, kiedy teraz się logują, kiedy teraz są w grze, jest to tyle, co po wyjściu nowego dodatku i został podniesiony level cap o dziesięć poziomów, czyli z dziewięćdziesiątego do setnego.
Z czego oni sobie zdają sprawę, więc już nie są powiedzmy high-end game'em, są takim... są endgame'em, który stara się wejść w high-end game. Ale mniejsza z tym. Historia na pewno nie jest o farmieniu, wbijaniu poziomów, bo e, przez trzynaście odcinków nie ma praktycznie w ogóle nic z tym związanego. Jest bardziej o relacjach ludzi, którzy się znajdują w tej grze, relacjach postaci, które się znajdują w tej grze, o pokazywaniu pewnych e, typowych, typowych i schematycznych zachowań, które pojawiają się we wszystkich M O R P G, takich jak na przykład problem P K, problem dominacji większych gildii nad małymi, problemy ekonomiczne związane z grami, co jest niesamowicie przyjemne, jest to pokazane w niesamowicie trafny i realistyczny sposób, czego się nie spodziewałem w ogóle tej serii, bo myślałem, że to będzie znowu e, jedna osoba, która w nierealny sposób wbija, e, wbija super szybko poziomy, co jak podejrzewam większość z was, która miała jakąś styczność z M O R P G, czy grała dość e, poważnie w, jaką, w jakiekolwiek M O R P G, zdaje sobie sprawę, że jednak siła party i siła gildii to jest nie do porównania z siłą jednostki i że e, żaden solo player nie jest w stanie po prostu się przebić na tyle, jak jest w stanie przebić się gildia czy dobre party. No ale mniejsza z tym. I tu jest właśnie to pokazane. Tutaj nie mamy nastawienia na pojedynczego, na, poje-, na działania pojedynczej jednostki, nastawione jest wszystko na działanie bardziej grupy. E, co jest piękne, kiedy ci ludzie znajdują się w tej grze, mm, jak gdyby nie mają sensu. Nie mamy tak jak w S A O mieliśmy do czynienia, że trzeba wbić setny level i oni wy-, e, wydostaną się z tego świata. Tutaj na przykład jeżeli ktoś zginie, ma normalnie respa, czyli e, spawnuje się po prostu w katedrze w najbliższym mieście. Co jest dziwne, e, zamknięte są portale wszystkie, więc e, użytkownicy nie mogą podróżować pomiędzy miastami. E, serwery są umieszczone w większych miastach w Japonii i mapa jest w ogóle bazowana na mapie naszego świata. Tylko jest tak zwany Project Half Gaia tam użyty, co sprawia, że wszystkie odległości są zmniejszone o połowę. Co dalej mogę rzec? Graficznie jest to ładnie prowadzone. Bardzo ładnie. Mi się podoba, jak to jest graficznie robione. Walki są dość ciekawe, interesujące. Ale nie o tym będę mówił. Skupię się bardziej na tej właśnie nutce fabularnej. Nie chcę tu za dużo opowiadać, co tam się dzieje, ale jest bardzo dużo wątków. I te wszystkie nawiązania do M O R P G, typu właśnie te klasy, podklasy, profesje w ogóle, które tu, tu wychodzi to, że właśnie profesje to są ważne rzeczy w grach M O R P G. Handel w ogóle, który jest zbudowany. To, co w ogóle mogę wam powiedzieć i trochę uchylić rąbka tajemnicy, to będzie e, cała społeczność N P C, która tu jest potraktowana właśnie nie jako e, banda bezmózgich robotów, które po prostu się spawnują i mają wbite na pałę komendy. Tutaj mamy e, N P C potraktowane jako, można powiedzieć, żywe organizmy z własną wolą, które prowadzą własne miasta, które podróżują między tymi miastami, prowadzą handel, rozwijają się. Na przykład będzie motyw, gdzie taka gildia kupiecka wymyśli silnik parowy w tej grze, którego oryginalnie nie był zaimplementowany, ponieważ między oryginalną grą a tą momentem, w którym my się znajdujemy w tej grze, w fabule tego anime, E, powstały pewne różnice, które tam będą wytłumaczone. Nie chcę w to wchodzić wszystko, bo popsuje wam to zabawę oglądania anime, ale naprawdę jest bardzo duży przeskok i bardzo fajnie jest to prowadzone. Jest małe skupienie na walkach w sumie, co e, właśnie w ogóle mi nie przeszkadza. Jest właśnie skupienie na ekonomii, na tym zawiązywaniu więzi, na rozwiązywaniu problemów związanych właśnie z grami M R P G. Mm. Co dalej? E, nie ma zbyt dużego, przynajmniej na razie nie było zbyt dużego jakiegoś położenia na rzeczy typu rajdy, typu, może tego mi brakowało, bym powiedział w sumie, jak do tej pory, nie było czegoś takiego jak rating P V P i tak dalej, ale ogólnie wszystkie najważniejsze rzeczy, jakie e, powinny być w tytule opowiadającym o świecie M R P G, są tutaj ujęte. Jest tutaj problem travelingu i pokonywania du- dużych odległości pokazany w bardzo ciekawy sposób, e, pokazane zależności pomiędzy różnymi klasami, tego, w czym się specjalizują i to nie ma tak, że jest jedna klasa, która jest O P i miecie wszystko. Nie. Każde z nich mają tutaj swoje plusy i minusy, co jest, co jest fajne. Nie jest tak, że ktoś jest bezużyteczny i tak dalej. Jest pokazane to, że na przykład postaci leczące też są niezbędne po prostu po to, żeby party było sukcesywne, postacie wspierające, postacie walczące w zwarciu, tanki i tak dalej, że każdy ma własną rolę i każdy jest do czegoś potrzebny. I nawet nie... E, może powiedziałbym, że w pewien sposób nawet jest to idealnie pokazane, że nawet ten rogue, który zazwyczaj w większości M R P G jest po prostu O P klasą ka- kasującą wszystko, co się rusza, jest tutaj właśnie pokazany bardziej na takiej zasadzie, na jakiej on powinien być, czyli jako postać, e, która wykańcza słabe cele, która się nigdy nie porywa na e, twarde cele typu wojowników i tak dalej, która się bardziej specjalizuje w zbieraniu umiejętności, poszukiwaniu postaci i tak dalej, co jest niesamowicie ciekawe i przyjemne. Co do samej muzyki, nie odebrałem jakoś ani pozytywnie, ani negatywnie. E, gdzieś wchodzi w tło, e, w ogóle mi nie przeszkadza. Co do postaci. Mamy, może powiedzieć, trzy, trzy, cztery główne postacie na chwilę obecną przynajmniej są. Jest to właśnie ten e, gościu, który jest nazwany tym demonem w okularach, z którym, wokół którego w sumie wiąże się fabu-, e, toczy się fabuła. Można powiedzieć, że on jest naszym głównym bohaterem. Jest jego przyjaciel, z którym on grał wcześniej. Jest taka kobitka, która jest zabójczynią i też jest właśnie w ich party. I potem pojawia się tak zwany szef Nianta. Szef Nianta w ogóle e, gra kotem. Jak zaczniecie oglądać, zobaczycie, o co chodzi. Chłop jest przecudowny, jest tak świetnie wykreowaną postacią. E, tam w ogóle zakochuje się w nim jedna taka dziewczynka, ona ma, patrząc po kresce, może z trzynaście lat, a szef Nianta okazuje się, że to jest jakiś chłop w średnim wieku, który po prostu gra tym kotem, jest w ogóle totalnie przegiętym chłopem. No ale mniejsza z tym. Ogólnie Ba- bardzo fajna seria, bardzo dobra, ja naprawdę polecam. Szczerze mówiąc, jak się zabierałem za ten tytuł wczoraj, to nie sądziłem, że to będzie naprawdę coś z takiej półki. Myślałem, że to będzie coś właśnie w stylu S A O, gdzie a mamy kogoś, kto pseudo zbadał to, co, czym jest M R P G i na jakich zasadach to działa i postanowił sobie napisać nowelkę oderwaną totalnie od, od tego świata. A tu To jest zupełnie coś innego. Może świat, w którym to się dzieje, nie jest jakiś super wykwintny i tak dalej, jest bardzo dużo oklepanych schematów wziętych na podstawie, nie wiem, Forgotten Realms chociażby, ale, ale to nie jest ważne, to nie przykuwa tutaj uwagi. Właśnie ważne jest to, że są wszystkie najważniejsze elementy związane z grami R P G wrzucone, są dobrze wytłumaczone, są ładnie opisane podstawy, to wszystko się trzyma kupy, to wszystko gra ze sobą i ja na pewno będę czekał z niecierpliwością na to, żeby wyszły kolejne odcinki serii. No i wtedy nagram po prostu większy materiał o całości, gdzie już będę po prostu wchodził w pewne elementy, epizody i opisywał je. I to by było na tyle. Serdecznie polecam obejrzeć tą serię. Myślę, że spokojnie można jej dać osiem na dziesięć i naprawdę myślę, że gdzieś tam za Atakiem na Tytana spokojnie jest w stanie, jest w stanie stanąć w kolejności, jeżeli mówimy o dobrych seriach w tym roku. To na tyle.